Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Ilu wyszkolonych radzieckich kosmonautów nigdy nie dotarło na orbitę? dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Media radzieckie nie lubiły mówić o porażkach, które są nieuniknione podczas testowania nowych technologii. Jak dodamy do tego wypadki, w, w których ginęli lub tracili zdrowie, stając się niepełnosprawnymi młodymi, dobrze wyszkolonymi specjalistami, to zdarzenie starannie tuszowano, powołując się na klauzulę tajności. Media wspominały tylko to, co najlepsze o radzieckich kosmonautach, którzy byli chlubą całego kraju, a nazwiska najsłynniejszych bohaterów znane były od najmłodszych do najwybitniejszych. Oczywiście przeciętnym ludziom opowiadano ogólnie o trudnościach związanych ze szkoleniem i wymaganiach, jakie musieli spełnić każdy przyszły kosmonauta, ale jak było naprawdę, wiedzieli tylko specjaliści pracujący w dziedzinie i sami piloci. Przez długi czas starannie przemilczano fakt, że w pierwszym oddziale specjalnie utworzonym na potrzeby lotów kosmicznych znajdowali się kosmonauci, którym nigdy nie udało się zrealizować swojego marzenia. Jednym z, z ważniejszych czynników pozostaje to, że młodzi, całkowicie zdrowi ludzie o szczególnym nastawieniu psychicznym doskonale rozumieli, jak ryzykowny był ich wybór. Jednak marzenie o dotarciu do kosmosu było głównym celem ich życia. Kim byli ci ludzie, yy, którzy byli w stanie poświęcić nie tylko zdrowie, ale w niektórych przypadkach życie? Każdy z tych astronautów yy, ma swoją historię, która może, yy, która może ujawnić sekrety całej epoki. Oddział kosmonautów numer jeden. Początkowo zawód kosmonauty nie istniał w żargonie zawodowym. Do pierwszego oddziału rekrutowano pilotów doświadczalnych i pilotów wojskowych szkolonych do pilotowania samolotów myśliwskich przed rozpoczęciem szkolenia. Pierwszy oddział kosmonautów Sowieckiego Sojuza. Spośród trzech i pół tysiąca młodych, zdrowych pilotów o wyjątkowej wytrzymałości wybrano zaledwie dwadzieścia osób. Pod względem budowy ciała byli to przeciętni faceci, nie ważący więcej niż siedemdziesiąt kilogramów i nie wyżsi niż sto siedemdziesiąt centymetrów.
Najstarszy kandydat miał wówczas niewiele ponad trzydzieści lat, gdyż granica wieku nie miała przekraczać trzydzieści pięć lat. Do siódmego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku utworzono pierwszą główną grupę kosmonautów składającą się z dwunastu osób, w tym Georgij Sonin, Jurij Gagarin, Niemiec Titow, Iwan An-, Anikiejew, Pa-, Paweł Popowicz, Andrijan Nikołajew, Aleksiej Leonow, Władimir Komarow, Grigorij Nielubi-, Nielujubow, Wiktor Gorbatko, Borys Wołynow i Walerij Bykowski. Później podjęto decyzję o dodaniu do listy ośmiu pilotów, którzy stali się zespołem rezerwowym. Anatolij Kar- Kartaszew, Mar- Mars Rafikow, Walentin Filatyjew, Paweł Bale- Balejew, Dmitrij Zajkin, Walentin Bondarenko, Jewgenij Chrunow i Walentin Warłamow. Każdy z tych dwudziestu pilotów, biorąc pod uwagę ich umiejętności zawodowe, był potencjalnym kandydatem na astronautę, jednak tylko dwunastu osobom pozwolono latać. Te same osiem osób, które trenowały równie intensywnie jak pozostali, nadal nie mogło zrealizować swego marzenia. Pierwszym, który wypadł z listy, jest Wa- Warlemow Walentin. Absurdalny wypadek, który przydarzył się pilotowi latem tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, doprowadził do usunięcia Walentina Warłamowa z listy kandydatów do lotu kosmicznego. Po jednym z wyczerpujących treningów cały zespół przyszłych kosmonautów postanowił spędzić wakacje nad jednym z jezior w pobliżu obozu, obozu szkoleniowego. Podczas nurkowania Walentin uderzył głową o dno zbiornika i niestety doznał urazu kręgosłupa. Przez prawie rok lekarze monitorowali stan zdrowia pilota, lecz ostatecznie przemieszczenie jednego z kręgów szyjnych doprowadziło do wyda- wydalenia Warłamowa z korpusu kosmonautów. Chociaż pilot został odsunięty od szkolenia, nadal pełnił funkcję instruktora szkoleniowego jednostki. Na zawsze pozostał na liście specjalistów Star City, którzy wysz- wyszkolili najlepszych kosmonautów nie tylko w kraju, ale i na świecie, potrafiących latać w kosmos i wykonywać powierzone im zadania mające na celu badanie cech przestrzeni kosmicznej. Kartaszo, Kartaszow Anatolij.
Kartaszow był jednym z najlepszych pilotów i według jego danych mógł zostać pierwszym kosmonautą, któremu powierzono by pierwszy lot w kosmos, ale pod koniec października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku zdiagnozowano u niego problemy zdrowotne. Powodem był trening, w trakcie którego astronauci musieli być poddawani przeciążeniom rzędu siedem do dwunastu G, co jak wykazano miało negatywny wpływ na Anatolija w postaci poważnych krwotoków w biodrach i plecach. Podczas rekonwalescencji w ośrodku medycznym miejsce Kartaszewa zajął inny pilot, Grigorij Nielubow. Chociaż po re- rehabilitacji mającej na celu y, przywrócenie mu zdrowia Kartaszow y, został przywrócony do głównego zespołu, Anatolij nie znalazł się na liście kosmo- kosmonautów, którzy mu, y, musieli zdać specjalne egzaminy, po których pilot pięć dni przed słynnym lotem Gagarina osobiście z- złożył raport o przeniesieniu do regularnej jednostki wojskowej. Kartaszow poświęcił następnie całe swoje życie lotnictwu, pracując w biurze konstrukcyjnym Antonowa. Został zwolniony w stopniu, pod, w stopniu pułkownika z powodu przejścia na emeryturę. Zaikin Dmitry. Tego pilota również usunięto z głównej drużyny ze względu na stan zdrowia, choć kontynuował szkolenie jako rezerwowy do końca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. U Dmitrija Aleksiejewicza zdiagnozowano chorobę żołądka, która utrudnia, utrudniła szkolenie, ale mimo to pilotowi udało się osiągnąć doskonałe wyniki i pozwolono mu nawet pełnić funkcję rezerwowego dowódcy statku kosmicznego Woschod dwa, który w tym czasie brał udział w programie przygotowawczym do lotu wojskowego statku rozpoznawczego Sojuz sześć. Dmitrij Aleksiejewicz pozostał, aby pracować w, w Gwiezdnym Mieście, a jego kandydatura kilkakrotnie była nawet uwzględniana na liście kosmonautów, yy, których loty były planowane, ale wrzód żołądka stał się powodem, dla którego został odstawiony i objął stanowisko wiodącego inżyniera do spraw eksperymentów technologicznych. Dmitrij Aleksiejewicz przeszedł na emeryturę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, ale nawet y, później często konsultował się ze specjalistami zajmującymi się tworzeniem specjalnych programów eksperymentalnych. Rafikow Mars.
Jednak w przypadku tego pilota powodem wydalenia nie były problemy zdrowotne, lecz jego niewłaściwe zachowanie w tamtym okresie i systematyczne łamanie dyscypliny. Mars Zakarowicz wielokrotnie opuszczał oddział bez pozwolenia, łamiąc tym samym harmonogram szkolenia. Innym powodem wyrzucenia było niemoralne zachowanie pilota w życiu codziennym, a raczej decyzja Marsa Zakarowicza o rozwodzie z żoną, co w tamtych czasach było niedopuszczalnym czynem, hańbiącym tytuł radzieckiego kosmonauty, czyli niesubordynacja. Wykluczenie było poważnym ostrzeżeniem dla pozostałych kosmonautów pierwszego oddziału, choć trzy, y, trzy późniejsze wykluczenia również wynikały z naruszeń dyscypliny. Po wydaleniu ze służby Mars, Mars Zakarowicz Rafikow służył w siłach powietrznych Sowieckiego Sojuza aż do przejścia na emeryturę i nie można zaprzeczać, że nie, nie raz czy dwa żałował lekkomyślnych czynów, których dopuścił się w młodości. Anikiew Iwan, Nibelo, Nielbebow, Grigori i Filiatew Walentin. W tym przypadku piloci zostali całkowicie wydaleni z powodu absurdalnego starcia z patrolem wojskowym, który podczas próby zatrzymania pilotów zachowywał się wobec nich niegrzecznie. Później, gdy komendant y, komendy ustalił y, już wszystkie szczegóły, postanowił nie dopuścić do incydentu, ale pod jednym warunkiem. Piloci zostali poproszeni o przeprosiny za swoje czyny, ale i tu, jak, jak to mówią, diabeł do, y, dopuścił, dopadł kamień, czyli diabeł tkwi w szczegółach, chyba tak. Nie, Grigori Niebulow stanowczo odmówił przeprosin. W rezultacie komendatura wydała raport, co stało się przyczyną wydalenia całej trójki, chociaż Niebulow został już wówczas włączony do trójki pilotów przygotowywanych do pierwszego lotu. Gagarin, Tiereszkowa, Bykowski osobiście wsadzili się, wstawili się za pilotami, którzy naruszyli dyscyplinę, ale, ich, ale nawet ich próby nie wpłynęły na decyzję dowódców pododdziału. Grigori Niebulow był bardzo zmartwiony wydaleniem i wielokrotnie próbował odbudować swoją karierę, składając szereg wniosków o ponowne wpisanie go na listę kosmonautów. Główny konstruktor S P Korolew był ostatnią nadzieją pilota, ale po śmierci legendarnego inżyniera W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku Nielubow zdał sobie sprawę, że już nigdy nie poleci w kosmos. Wkrótce, a raczej miesiąc później, sam Grigori odszedł. Po wydaleniu z jednostki Nielubow został przeniesiony na Daleki Wschód do jednostki wojskowej, gdzie miał służyć jako pilot sił powietrznych. Grigori próbował zagłuszyć to, co, wyda- co się wydarzyło, alkoholem i wkrótce zaczął go nadużywać tak często, że wielokrotnie zawieszano go w prawach pilota. Kiedy dowiedział się o śmierci swojego głównego protegowanego S P Korolewa, Grigori po na- napisaniu pożegnalnego listu do żony i przyjaciół popełnił samobójstwo, skacząc z trzeciego piętra swojego mieszkania. Hmm. To by było już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Żegnam się i do zo!